Cześć moi kochani. Mam bardzo dobrą wiadomość. Na pewno niektórzy cztery wyświetlenia oglądaliście i bo mi się tak stało z kamerą, że mówiłam jakieś no więc yy, chciała wam powiedzieć przez to nagranie. Mam po pierwsze info i wywiad, czyli dwa w jednym. No i prosimy naszą byłą, no wiecie, uczestniczkę trzy G L P S. Chodź, Rose.
Cześć!
Na...
Witam was ponownie!
Może niektórzy za nią tęsknili, ale ja najbardziej. Będziemy nagrywali filmy.
Dzisiaj też nagramy coś, zobaczycie dzisiaj będzie.
Tak, na dworze. Bo jesteśmy wa- Tak, bo jesteśmy właśnie teraz na dworze.
I w domu też. A w domu też przecież.
Też.
Mm.
Hmm.
Zimno mi.
Przeprowadzę wy... Czekajcie chwilę.
Zapytaj się mnie.
Przeprowadzę... No, przeprowa...
Rzecz.
tak. Przeprowadzę z nią wywiad po, po jakiejś przerwie bardzo długiej. No wiem. Dobra. Wiemy, że masz na imię Oliwia.
Tak.
Dobra. Ile masz około L P S, czy wiesz ile, czy około?
Yy, trzydzieści cztery, pięć, dwadzieścia dziewięć.
Dobrze. Mm. Y, a dlaczego od nas odeszłaś?
To trudne. Dlatego, że po prostu musiałam trochę odpocząć od L P S. Trochę mi się to znudziło. Mm. No i po prostu, wiesz, pokłóciłyśmy się.
Nie.
Nie? A, to było kiedyś. Dobra. Nie.
Mm, czyli odeszłaś z naszego powodu, że ci się to znudziło?
No tak, każdemu się czasem nudzi jakieś rzeczy, ale teraz do tego powróciłam może.
Ale nas nigdy, nigdy nie opuścisz, prawda?
Do końca naszego programu, no dobra.
No właśnie. Obiecała wam, jeśli tęskniliście. Dobra.
Na pewno nie tęsknili za mną.
Mm. Tęsknili, tęsknili.
Tak się napiszą w komentarzach, że a, nie tęskniliśmy za tobą, lepiej było bez Oliwii. No właśnie.
Nie. Dobrze, to zdecydujemy tak. Łapki w górę. Kto jest za, żeby Oliwia do naszego programu wróciła, a łapka w dół. Kto nie chce. No i zobaczymy, dobra?
Pewnie będzie tysiąc sto.
Dobra, nie gadaj, dobra. Yy, a co przy, przez ten cały czas robiłaś, jak już nie nagrywałaś z nami L P S?
Grałam w Movie Star Planet, yy, uczyłam się i bawiłam się na dworze.
No a jakieś na przykład zamiast L P S coś robiłaś?
Tak.
Co?
Eee, rysowałam.
Ale co? Dokładnie.
Zwierzęta.
Mm, no bo wtedy jak mi pokazywałaś, to rysowałaś Rainbow Dash i skipa.
No też rysowałam. I co w tym złego?
Zajmowałaś się. No nic, bardzo ma, ma talent dziewczyna. <clears throat> No tak.
Mhm, już. To zaraz wam pokażę z, za jakieś parę filmów, pokażę wam moje rysunki.
No.
Ale ze slajdu, bo niektórzy mi mówili, że lepiej by było ze slajdem, więc ze slajdem zrobię.
No. Doskonale. Dobra, ym, co jeszcze? To chyba wszystko. Czy...
Nie! Muszę sobie jeszcze coś przypomnieć.
Tak.
<sighs> Jaki będzie nasz następny film?
Czyli... No, bo ja myślałam o takim... Yy,
W dramacie?
takim... Ale Laura się nie zgodziła, mówiła, że to głupia, czyli moja siostra też.
Bo ona jest zawsze taka niezgodna. Dzisiaj nagramy jeszcze coś tym razem w domu, nie na dworze, bo na dworze jest trochę zimno, a już jest początek.
Tak, czasami będziemy nagrywali nasz auto i nasz dwór, to nasze podwórko.
Nie pokazuj mnie!
Takie dziwne. Nie.